No i moi drodzy, też pada. E, niedawno było oberwanie chmury, ale nie zdążyłem, nie zdążyłem nawet tego zobaczyć. E, na ten moment to w ogóle, z tego co widzę, ale na kamerze to może nie być widać, e, albo i słabo widać, nie wiem. Napiszcie mi, czy widać ten deszcz, czy nie. Ale z tego co widzę, to jest po prostu, to jest po prostu jakiś, jakiś, e, może nie dramat, ale nie spodziewałem się oberwania chmury, które de facto było pół godziny temu. I tak to niestety wygląda. No zobaczcie, jakie chmury. Jest to, jest to na pewno jedna z, te, jedna z takich, e, jedna z takich nieciekawych, z takich niespodziewanych, e, z takich niespodziewanych opadów, bo jeszcze trzy godziny temu, trzy godziny, trzy, cztery godziny temu jeszcze było słonecznie. I to wcale nie jest tak, że, e, że jest wiosna. Chociaż nie, umówmy się, że jednak jest, bo e, w końcu wiadomo, w końcu, w końcu wiadomo, że w kwietniu, w kwietniu jest różnie. No to w zasadzie byłoby na tyle. Pa.